Na tym boisku ośmiu influencerów gra w Lidze YouTuberów. Już zaraz kolejni twórcy zmierzą się z wyzwaniami piłkarskimi, aby wygrać wyjazd na wielki mecz. Patrz, on takie lubi, ja wiem, gdzie on strzela nawet! Jezus Maria! On z tym się chyba urodził. Ciekawe. Oj, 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 przelało się!
O, jak ucieka!
Witam Was w drugim odcinku drugiego sezonu Ligi YouTuberów. Liga YouTuberów to turniej jeden na jeden, w którym influencerzy w każdym odcinku będą walczyć w sześciu różnych konkurencjach. Zadanie twórców w trakcie filmu jest uzbierać jak najwięcej punktów. Kto zdobędzie ich więcej, trafi do kolejnej rundy. W finale zagra tylko dwóch twórców, a tylko jeden wygra główną nagrodę, którą jest wyjazd na wielki mecz.
Dzień dobry, witam serdecznie. Znajduję się pośród dużo, dużo profesjonalnych ludzi, ja nie jestem jednym z nich, ale mam nadzieję, że zaskoczę, że taki mały łut szczęścia dzisiaj sprawi, że może tego gościa tam zdetronizujemy dzisiaj. Dzień dobry, witam ślicznie. Przyjechałem prosto z Wrocławia, mam na imię Wiktor, znany jako Albiniasty, Tapiniasty, co kto woli. Zajmuję się nagrywaniem gierki piłkarskiej, której nikt nie lubi. Jestem też sympatykiem oglądania Juventusu, moje zdrowie psychiczne na tym cierpi. A dzisiejszy plan jest taki, żeby utrudnić Olafowi życie po prostu, żeby jakoś tak nie miał za łatwo dzisiaj. Taki jest plan.
Witam serdecznie na boisku.
Witam serdecznie.
Dzisiaj nie wirtualnym, tylko tym prawdziwym. Jak forma, jak przygotowanie i kiedy raz ostatnio grałeś?
To jest... Ostatni raz grałem na meczu charytatywnym, to było niby niedawno, ale tak powiem szczerze, no muszę zaskoczyć. No ja tak naprawdę, no na mnie nie ma presji. Wydaje mi się, że na Olafie ciąży dzisiaj presja, bo on jest taki trochę jednak ogarnięty chłopak w tej, w tej profesji i no zobaczymy.
Wasze pojedynki wielokrotnie miały miejsce na tych wirtualnych boiskach. Kto wtedy był lepszy?
Ja tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt powiem szczerze, tak sprawiedliwie myślę, że pięćdziesiąt pięćdziesiąt, żeby nie było.
Witam po raz kolejny. Problem jest taki z zapraszaniem mnie, że nieważne ile tych sezonów będzie, za każdym razem uczestnicy będą się tylko bić o drugie miejsce. Cześć, Olaf jestem. Nagrywam sobie w internecie fifkę, no i niestety nie ma aktualnie w stawce zawodnika, który może zagrozić bestii z Piaseczna.
I z nami jest zwycięzca pierwszego sezonu Ligi YouTuberów, Olaf. Witam serdecznie. Można powiedzieć, król powrócił na salony.
No co mam powiedzieć, no. Zaprosimy po raz kolejny, chętnie wezmę udział, chętnie zdeklasuję tutaj każdego i bawmy się. Akurat jeśli chodzi o formę, to przyjechałem w absolutnie dramatycznym stanie, ponieważ jestem chory i słychać to po moim głosie, jestem na jakichś lekach, żeby mówić cokolwiek. No ale na szczęście dzisiaj jestem z Alvinem, także mógłbym przyjechać w śpiączce i bym przynajmniej zremisował.
Jak oceniasz swoje szanse z Alvinem?
Jedyne, z kim będzie rywalizował Alvin, jest z samym sobą.
A kto jest lepszy na wirtualnych boiskach? Bo takie pojedynki niejednokrotnie miały miejsce.
Tak jest i wydaje mi się, że wyniki tych pojedynków wskazują na jednoznacznego zwycięzcę, który stoi po twojej lewej stronie.
<laughs> On powiedział, że pół na pół.
O, za marzenia nie karają, no. Whatever makes him sleep at night better, you know.
Miło Was widzieć na tym boisku. Zaczynamy rywalizację o wielki mecz. I w drugim sezonie Ligi YouTuberów pojawi się siedem odcinków, cztery ćwierćfinałowe, dwa półfinałowe i jeden finał. Zawodnicy w tym filmie będą walczyć w sześciu losowych konkurencjach. W każdej mają do zdobycia określoną liczbę punktów. Kto zdobędzie ich więcej, trafi do półfinału. Podczas tej rywalizacji macie do dyspozycji po trzy Karty specjalne, których możecie używać przed każdą konkurencją. W ćwierćfinale zawodnicy mają dwie karty zysku i jedną kartę utrudnienia. Jeśli twórca użyje karty utrudnienia, to jego przeciwnik podczas jednej konkurencji ma dwa strzały słabszą nogą. Jednakże jeśli influencer zdecyduje się użyć karty zysku, to jego punkty w jednej konkurencji są liczone podwójnie albo ma jeden strzał więcej. Kto zdobędzie więcej punktów po sześciu konkurencjach, trafia do półfinału. Jeśli teraz mielibyście wytypować, kto trafi.
Hmm. Alvin.
<laughs> Oczywiście, że ja, no chłopie. <laughs> Jak to ty sobie myślałeś?
Zaczynamy losować konkurencję, ale kolejność, w jakiej będziecie losować, no to trzeba też zdecydować, kto będzie pierwszy, kto drugi. Kto więcej wyrzuci, ten będzie losował jako pierwszy. Dawaj, Ola, rzucaj.
Dwoma?
Dwoma.
Obrońca tytułu musi pierwszy.
Dwoma. Obrońca tytułu, tak, presja, presja jest.
Nie najgorzej, ale może mogłem, mogłem gorzej wylosować.
Że tak powiem. Potrzebne ci są w ogóle dwie?
Bez kitu mogę jedną.
Rzuć jedną, rzuć jedną do swego. Ale jak jest jeden, to jest remis.
Wiem, dlatego trzeba był remis.
A, ja, ale tam było blisko jedynki.
Kurde, już prawie.
No dobrze, to w takim razie chcesz pierwszy losować czy, czy drugi?
Pierwszy.
Dobrze, i to nie jest ostatnie losowanie dzisiaj, kostki idą na bok, ale teraz czas zdecydować, kto jako pierwszy będzie w ogóle wykonywał tę konkurencję, więc przyda nam się kamień, papier, nożyce.
A, jestem dobry. Raz, dwa, trzy.
<laughs> Stary, ty dałeś to dziesięć lat po tym i jeszcze zremisowałeś.
Raz, dwa, trzy.
Wygrałem. Pierwszy raz w historii.
Wolisz być pierwszy czy drugi?
Pierwszy.
Alvin, jako pierwszy losujesz konkurencję. Możesz wybrać numerek i zobaczymy, jaka konkurencja się kryje pod tą kartą.
dziesięć. Bo dycha na koszulce, więc musi być dycha.
Dziesiątka. Chcesz, to możesz to pokazać widzom. Odsłoń kartę. Z połowy do płach. W tej konkurencji zawodnicy mają po pięć uderzeń. Ich celem jest strzelić gola z połowy boiska tak, aby piłka wpadła przez otwór w płachcie. Każdy gol punktowany jest czterdzieści punktów. Czy chcecie użyć jakiejś karty specjalnej?
Ja nie, bo to jest jedna z takich konkurencji niewdzięcznych i równie dobrze nikt z nas nie może trafić.
Wydaje mi się, że jak ktoś w ogóle do tej bramki dokopie, to i tak będzie super.
Akurat do szefa tak ostrożnie, bo ja parę razy trafiłem.
W takim razie przechodzimy do tej konkurencji, zobaczymy, kto zdobędzie najwięcej punktów. A ja Wam przypominam, że łącznie z Ligi YouTuberów pojawi się siedem odcinków. Z czego następny ćwierćfinał możecie obejrzeć już w ten piątek o godzinie dziesiątej. Zmierzy się tam Kaluch z Gawronkiem. Zaczyna się jako pierwszy. Ja mocno trzymam kciuki za to, żeby wynik był jak najlepszy. Każda piłka, która wpadnie do bramki, czterdzieści punktów.
Można jechać?
Obsrany jest.
Co ty gadasz, chłopie? Zero presji.
Ty! Jak blisko!
Ale już tam coś się napełniało chyba z tyłu, co?
Podszedł. O, to ma potencjał! No. Nad bramką.
A, trzecia szczęśliwa. No nie, nieszczęśliwa. Może trzeba technikę zmienić, kurde. Może nie trzeba podcinać.
Dobrze, dobrze idzie.
Trochę lżej. Właśnie, lżej, ale w lewo.
Ostatnia.
Nie ma szans, że ostatnia nie siądzie. O!
Pa. Jak blisko! <laughs> Szczerze? Tyle brakowało, żeby to wpadło.
A i tak nie najgorzej. W sensie zero to jest dobry wynik.
Śmiało.
Lewa noga. Ona czarowała. Po koźle?
No jaki!
Jest czterdzieści punktów!
Co obrzydliwy fart, naprawdę.
Chyba wygram tą pierwszą konkurencję.
No, raczej nie przegrasz, nie? Drugi strzał.
Każda konkurencja daje dużo punktów.
W środek trzeba, Olaf.
Młody, zdobądź też jeden punkt. Oj!
Oj, oj!
O!
Oj, tutaj chyba kontuzja przywodziciela albo czegoś innego.
I Olaf oddał ostatni strzał.
Olaf, tylko jedno?
No przecież nie mogę grać na sto procent, no.
Ja jestem zawiedziony, naprawdę.
W pierwszej konkurencji na prowadzenie wychodzi Olaf, czterdzieści punktów. Alvin, możesz się cieszyć, że Olaf nie, nie odjechał.
No ja jestem w szoku, że tylko jedno trafione, naprawdę.
Przecież ci tłumaczę, no.
Nie, no ja jestem zawiedziony.
Ja powinienem po pierwsze leżeć w łóżku, bo jestem bardzo chory. Wszedłem, strzeliłem pierwszy, mówię, dobra.
Wymówki są dla słabych ludzi, proszę państwa.
Mówię, dobra, mówię, dobra, spokojnie, tylko jeden. Postrzelę trzy i będzie koniec meczu po pierwszej konkurencji. Ty.
To wygra ten pojedynek, zobaczycie dalej, ale my teraz przechodzimy do drugiej konkurencji. Olaf, od razu losuj, nie ma co tutaj przedłużać. Jaki numerek chcesz?
Siódemeczkę.
Zobacz, co to jest i pokaż widzom. <laughs> O ja. Traf piłką z rampy do boksu. W tej konkurencji zawodnicy mają po siedem uderzeń. Ich celem jest trafić piłką do boksów. Zawodnicy muszą z odpowiednią siłą zagrać piłkę po rampie. Boksy są punktowane czterdzieści, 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 czterdzieści i sto punktów. Czy ktoś z Was chce użyć karty specjalnej?
Dla mnie bez znaczenia, w sensie użyj wszystkich złych na mnie. Słabszą nogą, może trafię przez przypadek.
Nie, ja jeszcze zostawię, zostawię jeszcze.
Dalej grają bez kart. No dobrze, w takim razie przechodzimy do rywalizacji i zaraz zobaczymy, kto zdobędzie więcej punktów. To jest jedna z najcięższych konkurencji w lidze youtuberów, ale kilka jeszcze nowych będzie. Olaf, no chyba wiesz co robić. Dobrej zabawy.
Dobra, patera, pierwszy strzał.
Jedna z najcięższych konkurencji. Zobaczmy, jak sobie poradzi. Olaf, jest strzał obok boksa. I Olaf oddał kolejne uderzenie.
Ale to trzeba naprawdę idealnie trafić tutaj. On już to widział, nie?
Jo. Jeszcze sporo strzałów, Olaf, masz dużo czasu.
On już powoli opanowuje chyba tę technikę, mi się wydaje.
Nie, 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 nie!
<laughs> To był ten moment, Olaf. Ile można tych poprzeczek trafiać, chłopie?
Nie! Ja pierdzielę.
To było od poprzeczki na linii i wypadło na boisko.
P***y mnie.
To było to.
Przydałoby się zapunktować. Zero punktów w tej konkurencji na koncie Olafa. Nie!
To jest, to jest, nie, to jest, to jest przesada, to jest przesada.
Powiem ci tak, Olaf, poprzeczka nie jest wysoko zawieszona.
Zero punktów się odezwał.
Olaf sobie nie, nie poradził z tym wyzwaniem.
No nie poradził, nie poradził, no. To zobaczymy, zobaczymy wirtuoza futbolu zaraz, no.
I Alvin zaczyna strzelanie. On gra...
Pa.
Alvin, zamknij oczy i wtedy strzelaj.
Zamknij oczy, otwórz buzię, Olaf. O, w le... Nie w lewo.
O, w lewo, cztery metry obok kosza.
To musnęło ten drugi kosz i było tyle od wpadnięcia. Tyle.
Powiem szczerze, ja miałem w głowie stówkę cały czas. Ja ciągle patrzę na tę stówkę.
Alvin, ty byś nie dokopnął tej stówki.
Patera.
sto?
Nie patrz jeszcze. O!
Ty no jak już...
I Alvin oddał ostatni strzał. Najtrudniejsza. Wszystkie?
No wszystkie, no.
To jest zdecydowanie najgorsza konkurencja. To wygląda jakby właśnie są takie kanały na YouTube, które robią takie trickshoty i mają tych podejść pięćset i w końcu trafi ktoś. To to jest coś takiego, te kosze są bardzo, bardzo małe. Chyba potrzebowałbym z siedmiuset strzałów, żeby trafić.
Idzie Wam bardzo, bardzo ciekawie, tak bym to na razie określił.
A on się śmieje, ale jak my nagrywaliśmy tamto, to oni wszyscy próbowali trafić do koszów, zbliżyli je sobie i do teraz nikt nie trafił nawet poza kamerą.
Alvin, na tablicy zostało osiem konkurencji. Jaki numer nam wybierasz pod granie?
No jak było siedem, to musi być też sześć chyba, nie?
Tak?
No naprawdę tą logikę nie da się podważyć.
Proszę bardzo. I co to jest? Rzuty karne. W tej konkurencji zawodnicy mają po pięć uderzeń. Ich celem jest strzelić gola z rzutu karnego. Każdy gol punktowany jest dwadzieścia punktów. Czy używać jakiejś karty specjalnej? Zostały Wam trzy. Chcesz użyć karty zysku, tak? Podwójne punkty w jednej konkurencji.
Muszę gonić, nie?
No i masz dwa strzały słabszą nogą. Karty zostały aktywowane. Przechodzimy do strzelania.
Witam Was serdecznie, jestem Zioberu i dzisiaj przyjechałem chłopakom uprzykrzyć życie, a szczególnie jednemu. Olaf, idę po ciebie.
Alvin, rzuty karne. To teoretycznie pewne gole.
Pewne gole mówisz.
No to słabszą nogą to tak bym się trochę jednak zastanowił. Nie wiem jak twoja lewa noga, to jest, która jest lepsza? Prawa, lewa?
Nie ma lepszej.
Teoretycznie prawa, nie? Ale...
On ma dwie słabsze.
Alvin, pierwszy strzał! Jo!
Co tam?
I ten gol jest za czterdzieści punktów, więc wyrównał. Nabiegnięcie. Strzał!
Nie no kurde.
Co on strzela?
Co się dzieje, chłopie, ty?
Dobra, zostały teraz dwie lewą.
Raz, dwa, trzy.
Strasznie dziwny kąt nabiegnięcia masz.
Aj, kurde! A, jak blisko, Boże drogi, dobra.
Piąte uderzenie.
Nie! A.
Ziobi takie broni. Na jego konto wpada sto dwadzieścia punktów. Pierwszy karny. Pewniaczek. Plus dwadzieścia punktów. Ziobinio!
Dobrze, dobrze, Ziobi, pięknie,
Brawo, Ziobi!
Dajcie.
dobrze, dobrze.
A źle uderzyłem.
Oby tak dalej.
Proca, proca. Jo!
O, gdzie to poleciało?
Panowie, trzeba poszukać piłki tam za obiektem. Olaf, zobaczmy kolejny słupek!
O, co się dzieje?
Siadła mu psycha!
Co się dzieje? Ty masz piłę.
A, bo to nie jest poprzeczki słupki, dobra.
sześćdziesiąt punktów ma. Ostatni pewny.
Aj, aj, aj.
Łącznie osiemdziesiąt punktów masz na swoim koncie. Chcę pogratulować, bo karta została dobrze użyta. Gdyby nie ta lewa noga, to by mogło być naprawdę nieciekawie, nie?
No gdyby nie ta lewa noga. No myślałem, że gramy crossbar challenge, a potem pod koniec powiedzieli, że gramy rzuty karne, no ale nic, no niech ma.
Alvin wychodzi na prowadzenie, sto dwadzieścia punktów na twoim koncie, więc gratulacje. Olaf, którą wybierasz?
Daj piąteczkę. I piąteczkę też tam.
Uuu.
Tego nie było.
Przyjmij piłkę z drona.
W wyznaczonym polu. W tej konkurencji zawodnicy mają przyjąć pięć piłek spadających z drona. Ich celem jest przyjąć piłkę tak, aby zatrzymać ją w środku piłkarskiego karlingu. Pole punktowane jest dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści i pięćdziesiąt punktów. Czy któryś z Was zdecyduje się użyć jakiejś karty specjalnej, bo zostały Wam po dwie, a ty już masz, tak? Karta zysku, podwójne punkty w jednej konkurencji. Ciekawe poszedł. Bez karty, Alvin.
Tak.
Przechodzimy do przyjmowania piłki. Wiem, że już czekacie na kolejne konkurencje. Bardzo przepraszam, że przerywam, ale zbliżamy się do miliona subskrypcji. Będzie mi bardzo miło, jak teraz zasubskrybujecie mój kanał. Kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, wtedy nie przegapicie kolejnych filmów. Wielkie dzięki. Ola, pięć piłek do przyjęcia. Miej zabawy. Trochę metrów mamy siedem, więc przyjmuję dobrze. Pierwsza piła, zobaczmy. Idzie piła na Olafa i jest to czterdzieści punktów.
No będzie.
Poniżej oczekiwań powinno być idealnie, ale wcale to nie jest tak łatwo przyjąć.
Ciekawe.
Ojej!
Ucieka, ucieka, ucieka.
Przelało się!
Ucie... O, jak ucieka.
Przelało się, ojoj!
To jest dycha.
Jezu, i tak się zatrzymało to w karlingu.
No, tak ledwo, ledwo.
Jeszcze na podwójne. Olaf, to za dwadzieścia to policzymy. Dostał przyjemniaczka. I
No, dotrzyma się na czterdzieści. No.
czterdzieści punktów. Ciekawe. Oj!
No.
Cold! O, Cold Palmer! To było zimne, to było zimne.
Olaf, ostatnia piła. Oj, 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 oj! czterdzieści.
Nie, no to są jakieś, jakaś parodia. Ej, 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 ej!
Styczna, styczna.
Panie! Panie! To jest pięćdziesiąt jak nic!
No jest, no jest w polu. Styka.
W polu, no.
Dajmy mu pięćdziesiąt, czyli łącznie za to uderzenie ma sto punktów. I teraz piłkę będzie przyjmować Alvin. Przydałoby się tak z pięć pięćdziesiątek.
Do zrobienia na spokojnie.
Piła spada.
Nie, nie, stój.
No dziesięć, nie? Jakby nie patrzeć.
Lepsza dycha niż zero, nie?
czterdzieści. Patrz, patrz, patrz! Nie!
No stój! Dobra, jest git, jest git, ale ja chcę te pięćdziesiąt w końcu, no. No nie.
O, ale kogo zgrywałeś tam?
Piłka wyleciała za pole i Alvin za to przyjęcie nie dostaje punktów. Również czterdzieści.
No miało być tutaj, no.
Trzeba to podsumować, ale nie wygląda to zbyt dobrze.
No mogło być lepiej, nie? Nie wiem, czemu tu się nie chciał zatrzymać cały czas.
Bardzo ciekawa konkurencja. No niestety Alvin wziął podwójne punkty, nie miał tego doświadczenia w najgorszej możliwej konkurencji, w której były rzuty karne. Także no musiałby chyba grać do dziewiętnastej dzisiaj sam, żeby zrównać się z punktami już. Także no zostały dwie, zobaczymy.
sto dwadzieścia punktów pada na konto Alvina, trzysta osiemdziesiąt na konto Olafa, a tak prezentuje się punktacja nasza ogólna. I zbliżamy się powoli do końca, ale teraz czas na piątą konkurencję. Alvin, który numerek wybierasz?
Ja poproszę osiem, bo kiedyś grałem z ósemką i bardzo lubię ósemkę.
No to proszę bardzo.
To czemu nie widać, jakbyś kiedyś grał na ósemce?
Słuchaj.
Dwa kontakty. W tej konkurencji zawodnicy mają po pięć uderzeń. Zagrywam piłkę w pole karne i zadaniem twórców jest opanować piłkę i w maksymalnie dwóch kontaktach oddać strzał na bramkę. Każdy gol punktowany jest dwadzieścia punktów.
Używacie jakiejś karty specjalnej? Alvin, no przydałoby się, bo tak to nie wykorzystasz w odcinku, to trochę dziwne by było. Dwa strzały słabszą nogą.
To ja dlatego wezmę sobie jeden strzał więcej.
Ciekawie to zrobił. Ma łącznie sześć uderzeń, z czego dwa strzały słabszą nogą. Przechodzimy do strzelania.
W dzisiejszym odcinku zawodnicy testują najnowsze korki Puma Future osiem Ultimate. Między innymi w tych korkach gra Jack Grealish i wielu innych znakomitych piłkarzy, ale również zawodnicy podczas Ligi YouTuberów mają przyjemność grać w korkach Puma Ultra sześć Ultimate i w tych korkach gra między innymi Kingsley Coman, a z kodem Qesek w sklepie piłkarskim Ergol dostaniecie pięć procent zniżki. Link do nich, a także do Future'ów znajduje się w opisie, a my przechodzimy do kolejnej konkurencji.
Alvin, pięć piłek, na początku łatwa. Jest przyjęcie. Czy on to zamieni na gola? Jest od słupeczka bramka. Teraz Olaf ci daje trudniejszą. To jest górna. Dostał górną. Przyjął. Jojej!
I lecimy z kolejnym strzałem Alvina.
Poleciała piła. Przyjął. Ze stojącej.
A, kurczę, pieczone. O Jezus.
I ostatnia. I ostatnia wpada do bramki i zdobywa za ten strzał dwadzieścia punktów. Olaf ma dwa uderzenia słabszą nogą, ale sobie dołożył jeden strzał. Co tutaj się wydarzy? Zaraz zobaczymy.
I teraz będzie strzelać Olaf.
Pierwszy. Oj, o, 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 o!
A chciałem sobie ten Ronaldinho zrobić.
Nie!
Fajna!
Fajna! Patrz, on takie lubi. Ja wiem, gdzie on strzela nawet! Jezus Maria! On z tym się chyba urodził.
Ale fajna, ale siadło teraz.
Oj, poszedł w prawo. Generalnie żarła.
To był potencjał, naprawdę.
Też fajna.
Chciałem sobie podrzucić.
To był strzał z lepszej nogi. Przedostatni. Oj, na prawą. O dwa. Ostatnia piłka.
Dobra, teraz na siłę uderzę.
Oj! Poprzeczka! Za to nie punktujemy! Alvin goni. W zależności jaka konkurencja się wylosuje, no to się dowiemy, czy są jeszcze matematyczne szanse, chociaż została tobie, Alvin, jeszcze jedna karta specjalna, którą możesz oczywiście wykorzystać. Czas przejść do losowania ostatniej konkurencji.
Góry coś mało było brane, weź cztery.
Proszę bardzo.
Ja pierdzie.
Płachta na punkty.
W tej konkurencji zawodnicy mają po siedem uderzeń. Celem jest strzelić gola tak, aby piłka wpadła przez otwór w płachcie. Otwory są punktowane dziesięć, dwadzieścia, czterdzieści i pięćdziesiąt punktów.
Wstrzymajcie się ze wszystkimi swoimi planami. Zanim wykorzystasz kartę, bardzo ważna rzecz. Chodźcie ze mną, stańcie sobie pięknie po drugiej stronie.
O!
Sami decydujecie, czy chcecie zakręcić, czy nie. Każdy ma po jednym kręceniu.
Ja kręcę. Ja kręcę.
Kręcisz? Jak mi się to od razu spodobało. Możecie tutaj stracić czterdzieści punktów. Przeciwnik może przechwycić waszą kartę specjalną. Macie dwa strzały mniej, plus czterdzieści punktów. Dwa strzały więcej. Pierwszy strzał za siedemdziesiąt punktów.
Dobra, to ja kręcę.
Olaf robi ryzyko. Nie!
Nie, no i pograne.
Plus czterdzieści punktów! Alvin, kręcisz czy nie kręcisz?
No chłopie, trzeba kręcić, nie?
Dwa strzały więcej! Generalnie to jest mega mocne. Fajnie, że zakręciliście, ale teraz przechodzimy do strzelania. Alvin, masz kartę, czy ją wykorzystujesz? Co to było?
No oczywiście, że tak.
Strzał więcej, czyli łącznie masz dziesięć uderzeń. Brawo. Olaf siedem, ale już dostajesz teraz od nas czterdzieści punktów.
I xFlash zaczyna strzelanie w ostatniej konkurencji.
O, już chciał zacząć.
Pierwszy strzał.
Ale drewno!
Plus dwadzieścia.
Ja...
No nie gadaj, że on pięćdziesiątki żadnej nie trafi.
Nie no, pomiędzy!
Olaf, prawą nogą musisz. Gadaj.
I Olaf oddał ostatni strzał.
Nie, on trafił tylko dwadzieścia punktów. Olaf ma przewagę dwieście pięćdziesiąt punktów, a Alvin ma dziesięć strzałów. Jak dziesięć razy trafi w pięćdziesiątkę, to ma pięćset, to wtedy cię wyprzedzi.
Na Alvin, miejscu Alvina bym się skupił, żeby trafić w cokolwiek.
Szymon, Szymon osiem. Jedziemy, Alvin, dziesięć piłek, baw się dobrze. Blisko pięćdziesiątki. Musisz gonić.
Ja bym dał ci za to dziesięć punktów.
No nie gadaj. Jak blisko! Jak trafisz teraz wszystkie, to macie remis.
O, włos.
Jest czterdzieści. Alvin, trzysta trzydzieści punktów. Dziękuję. Bardzo było miło Ciebie gościć na niewirtualnym boisku.
Była walka.
Olaf, pięćset czterdzieści punktów.
I xFlash jako obrońca tytułu trafia do półfinału, w którym zmierzy się z Łatwogangiem.
Zapraszamy Was na kolejny film, który pojawi się już w piątek o godzinie dziesiątej, a tam zmierzy się
Kaluch z Gawronkiem, więc subskrybujcie, aby tego nie przegapić.